Witam wszystkich, Andrzej Pasieka pod gruszą. Zobaczcie, patrzę nad głową kula. Nie poznałem tej kuli. Rój. Chyba nie do ściągnięcia. Bardzo wysoko. Ciekawe, czy to z mojego wyszło. Ale matki mają ograniczoność w lataniu, także wątpię. Może coś przyleciało. Piękny. Jak go teraz ściągnąć? Heh. Nie ma takiej opcji. Raczej. Myślimy, myślimy. Nic nie wymyślimy. Piękny. Piękny rój. Coś musiało nalecieć chyba raczej. Będziemy myśleć, co tu zrobić. Ok, pozdrawiam wszystkich. Pasieka pod gruszą. Ściągamy drugą część rójki. Obciąłem gałązkę. Czekam, aż pszczółki obsiądą jeszcze troszkę. Obsiądą gałąź. I będziemy ją tu pakować do rojnicy. Część tego roju złapałem już wcześniej, ale teraz mówię, szkoda mi ich, bo było zimno. No i tu jest rojnica przygotowana. Dosyć wysoko. Myślę, że to naleciały jakieś pszczoły. Tu w wiosce są też dwóch pszczelarzy. Za lasem też jest. W tamtej okolicy też są. Także myślę, że to było naleciane. Dobra. Ja pryskam wodą. Troszkę to zeszło. I ściągamy rój. Włożymy tutaj do rojnicy. Ok, pozdrawiam. Witam ponownie. Trutnie się wygryzają. Pierwsza tura. Róg na pasiece. Oj. Targają pyłek. Powiem wam jeszcze, z drugiej strony tego lasu jest żółty rzepak. Jeszcze prawdopodobnie kwitnie. I to, co mi naniosły, coś, co tam w ulach jest, to wszystko jest rzepak. Wyrwiemy troszkę tej trawy, bo mi przeszkadza. Zobaczcie, trutnie jak się grubasy pchają do środka. A jeszcze tutaj wyrwiemy troszkę trawki. O, same grubasy. <laughs> Tu moje straszydła.
Chodzą do domu, bo zimno. Na oblocie były. Ta rodzinka słabo szła. Miodu nie za bardzo. Przegrzebałem ramki i powiem wam, że okazało się, że brakowało im pyłku. No i jedną ramkę od innych pszczółek dałem i powiem wam, nagle ruszyło, matka zaczęła czerwić bardzo pięknie na dwóch, trzech ramkach. Od razu taki strzał był. Po prostu brakowało pyłku. Wylewają się pszczoły. Można tego dźwięku słuchać i słuchać. Wszędzie pięknie. Tu jest ta połączona rodzina. I tak właśnie zastanawiam się, czy stąd ta rójka nie wyszła, ale w jednym nie było matki, nie mogła. Nosiła miód, ale nie było pszczoły przybytku. Stanęło to trochę w miejscu. Połączyłem i powiem wam, że już jest natargany fajnie. Nie warto nieraz się bujać z rodzinami słabymi, bo możemy się bujać, przebujać pożytki. Wszędzie są wyciągnięte kraty odgrodowe. W miodniach 9 ramek, także jest szerzej, matka nie wchodzi z czerwieniem. Łatwa komunikacja, powiem wam, kolega Ciacho pokazuje i po prostu podpatrzone. Bardzo dobry efekt. Krata po prostu ich ogranicza. Trawsko porosło. A i ta matka w tej rodzinie to była moja matka. Jak myślałem, że może coś z nią nie tak jest. Sam ją sobie wyhodowałem z tamtego roku i mówię, albo ją wymienię, ale ruszyły. Ruszyły pięknie. Po prostu brak pyłku zrobił swoje. Pięknie ptaki śpiewają. Normalnie mógłby tu zamieszkać. Akacja to już chyba stare drzewa, przyschnięte wszystko. Kwiatów na razie nie widać tutaj. Tam dalej, gdzie słoneczko świeci, w tamtym miejscu są też parę sztuk akacji, widać białe, może będzie widać. Nie?
To może tam latają. I tam jest kawałek akacji. Jak tam moja rujeczka? Zaraz zabierzemy patyka, przysłonimy im troszkę daszek. I okej, załatwiona sprawa. Tu zrobiony odkładzik. Cały czas też dokładane ramki z innych rodzin. Trzeba włożyć już półkorpus. Ona jest na tyle silna, że można z niej pociągnąć jeszcze coś. Dlatego dzisiaj robiłem korpusy, półkorpusy. No i tak cały czas jest coś do zrobienia. Nie ma, że nie. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich i mamy już gałąź w rojnicy. Widzę, że pszczółki schodzą. Mają ramki jednej z kółeczkiem. O, zaczynają coraz więcej tu krążyć. Także rój, druga część roju przechwycona. Ciekawe, czy jest matka.
I co? Udało się. Tam już próbują jeszcze podlatywać, ale tu już ich kręci się więcej. Także super. Wisi na gałązce. Zostawię chyba do jutra. Rano podjadę, jak będzie chłodno. Zabiorę je. Albo jeszcze dzisiaj wieczorem. Ja myślę, że one się tu ogarną. O, jest ich coraz więcej. Dobra. Ogarnięte. Pozdrawiam wszystkich i życzę nie tak wysokich rójek. Już pszczółki się zlatują. Szatanik jest. Także zostanie to do jutra. Rano podjadę. Jak będzie jeszcze zimno, przed szóstą, koło szóstej. I zabierzemy je stąd. Okej, do usłyszenia.